O Boże, czemu musiało trafić na mnie? Elmorek, co ty zrobiłeś? Ale dobra, skoro można pomóc, to zatkajcie uszy i wpłaćcie na zbiórkę, okej? 2K20 zapowiadał się wspaniale. Wiosna, lato, nowe filmy na kanale. Niestety, ktoś w Chinach zajadał nietoperza. A ja se myślałem o spotkaniu jeża. Australia płonie, Wenecja tonie, pandemia się rozwija. Do spotkań ze żmiją nie potrzeba kija.
Nie, nie.
Nie wiem, czy spotkam jakąś tego roku. Proszę, niech korona nie stawia wyroku. Z domu wychodzę tylko do lasu.
Yeah.
Zastanawiam się, czy nie zbudować tam szałasu. Miała być Chorwacja, jest salon i kuchnia. Co dzień leżę w łóżku aż do południa. Pająki ciągle nie mają spokoju. Bo jak zimno, prawie nie wychodzę z pokoju.
No.
One też zaczynają się już denerwować, bo powoli świerszcze im przestają smakować.
Trochę.
Każdy ma już tego dość, chociaż troszeczkę, więc ty na zbióreczkę sypnij złotóweczkę.
Złotówka MP3.
Okej. Skończyłem. Możecie już odetkać uszy. Ogólnie to teraz przydałoby się kogoś nominować, tak się chyba robi. Więc ja sobie pozwolę nominować mojego moderatora i kolegę Wiltexa. Druga nominacja, kolejny moderator Azgul. Liczę na ciebie. Kolejna nominacja, mój kolega Lebor. I ostatnia Lotus. Tak, zobaczymy, czy potrafisz śpiewać tak ładnie, jak rysować. Pozdro.